Cześć! Zastanawialiście się może, jak uzyskać więcej czasu w ciągu dnia? Albo jak to jest, że ciągle nie macie na coś czasu, albo tego czasu Wam brakuje? Jak to jest, że każdy z nas ma taką samą dobę, dysponuje tym samym czasem, a jedni są bardziej produktywni, a inni są mniej produktywni? W dużej mierze zależy to od tego, czego chcemy lub czego nie chcemy, ewentualnie przed czym uciekamy. Na prostym przykładzie możemy przywołać telewizję albo social media. Weźmy sobie, cofnijmy się o kilkanaście lat, kiedy nie było internetu. Może powiedzieć o kilkadziesiąt, ale to może będzie przesada. Tak czy inaczej, mieliśmy w domu jedyną rozrywkę, jaką był telewizor. I korzystaliśmy z tego, co nam telewizja proponowała. Oglądaliśmy programy, które ktoś dla nas wybrał. Ktoś zapłacił, bo stwierdził, że będzie z tego oglądalność i ludzie będą spędzać tam czas. I oczywiście działo się tak, że te programy były interesujące, a nawet jeżeli nie były, to na nie patrzyliśmy, bo nie mieliśmy nic innego do roboty. No i pojawiły się wtedy reklamy, tak? I teraz mamy możliwości absurdalnie inne, lepsze względem tego, co było, więc uważam, że w dzisiejszych czasach oglądanie telewizji jest totalną stratą czasu. Dlaczego? Głównie dlatego, że wszystko praktycznie, co jest w telewizji, można sobie obejrzeć na innych mediach streamingowych, a nawet jeżeli jest w telewizji i chcemy to obejrzeć z telewizji, to możemy to sobie nagrać. A po co? Zauważcie, że wszystkie seriale, które w telewizji trwały pół godziny, trwają 20 lub 22 minuty. Wszystkie seriale, które w telewizji trwały godzinę, trwają około 42 minut. Można spojrzeć na wszystkie seriale, które powstawały lata temu. Było to dopasowane do ramki reklamowej, która była do dyspozycji stacji. Czyli im lepszy mieli film, im lepszy mieli mega hit czy super serial, tym więcej dostawali pieniędzy za reklamy. Rzeczą, która jest też ciekawa, to są wiadomości i pogoda. Są to rzeczy, które bardzo mało czasu zajmują, jednak są najbardziej oglądane z tych wszystkich rzeczy proponowanych, szczególnie przez starszych ludzi, co powoduje, że reklamy, które tam się pojawiają, są dużo bardziej wartościowe, jeżeli chodzi o pieniądze, oczywiście nie o przekaz. Więc jeżeli zdecydujecie się odstawić sobie telewizor, to zyskacie już więcej czasu, bo 3 odcinki serialu, który trwa pół godziny, oglądacie w godzinę. I to samo z dłuższymi serialami. Po prostu nie marnujecie czasu na reklamy. Mówienie sobie, że w czasie reklam macie czas dla siebie i możecie sobie coś zrobić, jest wymówką, dlatego że jeżeli chcecie coś sobie zrobić, to dlaczego nie możecie zrobić tego teraz? Dlaczego potrzebujecie reklamy? Idąc w social media, mamy to samo. Możemy oglądać oczywiście preferowane treści, czyli to, co lubimy, i do tego zachęcam, że jak macie swoje zainteresowania, żebyście o nich oglądali programy, materiały, edukowali się. Tylko uważajcie na pułapkę, jaką jest na przykład przeglądanie rolek na Instagramie, czy Facebooku, czy shortów, dlatego że jak zauważycie, bardzo łatwo traci się poczucie czasu i bardzo rozbudza to naszą ciekawość, no i trochę niszczy nasze poczucie odczuwania radości. Dlatego że kiedyś jak się oglądało film, no to człowiek w fabule się zatracał, interesował się losami bohaterów, no i były przy tym dodatkowe jakieś rzeczy. Teraz oczekujemy, że w ciągu 3-5 sekund, jest to średni czas oglądania tych wszystkich rolek i krótkich filmów, pojawi się coś, co nas zaintryguje lub zaskoczy na tyle, że będziemy chcieli obejrzeć dalszą część. Jeżeli to się nie wydarzy, lecimy dalej, więc po prostu możemy tracić dużo fajnych treści. Za to jesteśmy zasypywani masą niechcianych informacji. Są na przykład jakieś wypadki, jakieś rzeczy, które ludzie robią po to, żeby wywrzeć na nas jakieś wrażenie, które totalnie nie są wartością dodaną dla nas. Są jedynie formą spędzenia czasu lub ciekawostką. Uważamy to za coś fajnego lub zabawnego, więc możemy to komuś przesłać. Jednak idąc w tą stronę, możemy stracić nieskończenie wiele czasu, tak samo na przeglądaniu treści w mediach społecznościowych, jak i na telewizję. Dlatego zachęcam Was, żebyście sobie wybierali, co chcecie obejrzeć, zanim wy stracicie swój czas. Możecie sprawdzić oceny tych filmów czy seriali, które są. Ja często tak robię. Nie polegam na nich w 100%, dlatego że są oczywiście filmy czy seriale, które ja lubię, spodobały mi się, czy tam bawiły mnie, jednak nie mają wysokiej oceny na Filmwebie czy ogólnoświatowej IMDb. To jest taka strona, gdzie macie przekrój opinii nie tylko z Polski, a z całego świata, więc zachęcam sugerowaniem się tymi ocenami. Dlaczego?
Dlatego, że nie ma filmu, który ma ocenę 7, 8 lub wyżej na Filmwebie i ja uważam, że jest to tragedia, nie da się tego oglądać, jest to strata czasu. Za to jest masa filmów, które ma ocenę 4, 5 i po ich obejrzeniu mam takie poczucie. Zauważcie, że na Netflixie macie proponowane filmy, które ludzie oglądają lub filmy, które są nowe, czyli oni je wprowadzili. Nie macie opcji segregowania po ocenach Filmwebu czy po ocenach IMDb. Nie macie możliwości sprawdzenia, co cały świat uważa. Dlaczego? Dlatego, żebyście wcale tego nie obejrzeli. Jak sobie przejrzycie top 10 oglądanych seriali na Netflixie, czy może to być Max, czy może to być Disney, to okaże się, że w dużej mierze te filmy nie mają dobrej oceny i nie obejrzelibyście ich, gdyby Wam się nie pojawiły pod ręką. A skoro jesteście po pracy, wieczorem, chcecie odpocząć, wyluzować się, to zdecydujecie się, może obejrzę, zobaczę. Najwyżej nie będę tego oglądał i do tego też zachęcam, czyli spróbować obejrzeć kawałek, jeżeli się nie spodoba po jednym odcinku czy dwóch, można przerwać ten serial, nie ma co się biczować z tego powodu, że ojej, zacząłem i chcę skończyć, bo jestem ciekawy, co jest dalej. Idąc tym tropem, nie obejrzelibyście nigdy Mody na sukces, ani M jak miłość czy Klanu, dlatego że są to tasiemce stworzone po to, żeby zajmować wasz czas, po to, żeby zainteresować was losami bohaterów i wymyślane są tak absurdalne scenariusze, żeby wzbudzić w was różne emocje, na przykład złość, strach, zawiść. I wtedy jesteście wiernymi widzami, oglądacie ten film i powodujecie to, że dalej opłaca się go produkować. Mamy takie czasy, że większość osób już wie o tym, co mówię. To nie jest jakaś nowa wiedza odkryta, jednak warto zastanowić się czasami, na co poświęcamy swój czas. I jeżeli zobaczymy sobie, że kilka godzin dziennie tracimy na mediach społecznościowych czy serialach, to wystarczy ten czas odrobinę zmniejszyć, przesunąć i wtedy będziemy mieli czas na jakąś inną aktywność. Możemy sobie na przykład wyznaczyć 10, 15 minut, czy nawet pół godziny na czytanie książki. I wtedy bierzemy sobie jedną z książek, które chcieliśmy przeczytać, a jak nie, to sobie możemy poszukać książek, które są o naszych zainteresowaniach, czy są wysoko ocenione. Dzielą się książki w dużej mierze według mnie na dwie kategorie, czyli te, które są jakimiś poradnikami i takimi, na których możemy czegoś się nauczyć, a druga część to są te, które opowiadają różne historie. Kryminały, czy tam jakieś fantastyczne, czyli są tam jakieś historie, w których możemy też się zatracić.
Zauważcie, że style pisania tych autorów są bardzo podobne. Powoduje to, że schemat w książkach jest podobny, jednak zachęceni jesteśmy do czytania. Mamy takich dwóch autorów ciekawych. Jeden to jest Mróz, polski. Ostatnio sprawdzaliśmy, okazuje się, że on wydaje książkę raz na kwartał, czyli 4 książki rocznie. Dlaczego? Bo to się opłaca, bo ludzie kupują i jest to coś, co zapewnia jemu wspaniałe życie, a Wam super rozrywkę, dlatego że pomijając to, że są wszystkie na jedno kopyto, przyjemnie się je czyta. Drugim autorem jest Coben. Coben akurat wydaje około jedną książkę rocznie. Wydał ich ponad 30, ale zaczął to robić około 1990 roku, więc ponad 35 lat temu. Moim osobistym zdaniem podobny jest styl pisania tych autorów. Myślę, że Mróz się mógł sugerować pewnymi książkami Cobena. Sprawia to tylko tyle, że mamy co czytać, czyli jeżeli jesteśmy zainteresowani historią danej postaci i stylem, który nam się podoba, możemy też w to popłynąć. Więc wracając do początku, czyli organizacji naszego czasu, tak samo prokrastynację możemy uprawiać poprzez social media, poprzez oglądanie telewizji, poprzez czytanie książek, poprzez nawet rozmowy ze znajomymi. Czyli dużo ludzi na przykład opowiada o swoich problemach albo żali się innym, czy ma potrzebę rozmawiania ciągle o czymś, jednak wcale nie chce nic z tym zrobić, bo jeżeli by chciało coś z tym zrobić, to by się zajęło robieniem tego, a nie mówieniem o tym. Więc to, że niektórzy z nas osiągają lepsze rezultaty niż inni, polega na tym, że lepiej potrafią zarządzać swoim czasem. Wracając do tematu czasu, doby, każdy z nas ma taką samą. My decydujemy, ile czasu śpimy, my decydujemy, o której kładziemy się spać i o której wstajemy. Możemy zawsze wstać godzinę wcześniej, będziemy mieli czas na coś, na co uważamy, że nie mamy go wieczorem lub jesteśmy zbyt zmęczeni, by to robić. Możemy też pomyśleć o zmianie pracy, czyli jeżeli tracimy czas na poranne wstawanie i toaletę, bo musimy się długo wyszykować do pracy, czy długo robicie makijaż, jeżeli jesteście kobietami i musicie dojechać do pracy, czy samochodem, czy pociągiem i sprawia to, że wstajecie 2 godziny przed rozpoczęciem pracy, to jeżeli uda Wam się znaleźć pracę zdalną albo pracę lepiej płatną w krótszych godzinach, to zamiast wstawać o godzinie 6 rano, żeby pracować od 8 do 16 i być w domu około godzinie 17 zmęczonym, będziecie wstawać chwilę przed 8 i kończyć chwilę po 16.
I te 3 godziny sprawią, że będziecie mieli czas na coś, co chcecie robić, a nie mieliście wcześniej na to czasu. Możecie powiedzieć, że łatwo jest mówić, bo w mojej branży nie mogę znaleźć pracy. Okej, możesz tak żyć do końca życia, to jest Twoja sprawa, Twoja praca. Możesz mieć zobowiązania, kredyty, rodzinę, inne opłaty i twierdzić, że nie można tego zrobić. I jeżeli tak uważasz, to ja niestety w tym Ci nie pomogę. Mogę Ci jedynie pokazać szansę, że można coś zmienić. Nie uważam też, że wszyscy powinni pracować zdalnie i że praca fizyczna czy na miejscu jest gorsza od pracy przed komputerem. Uważam jednak, że jeżeli pracujecie na przykład fizycznie, czy pracujecie gdzieś na miejscu, można znaleźć sobie lepiej płatną pracę, albo lepsze zlecenia, albo robić coś inaczej, żeby zarobić więcej pieniędzy. Wtedy będziecie mieli więcej wolnego czasu, bo w mniej godzin zrobicie lepiej płatną tą samą pracę. No i pamiętajcie, że jeżeli szef Wam płaci, to opłaca mu się Was zatrudniać, więc każdy z nas może spróbować robić coś na własną rękę. Pamiętajcie, że jest dozwolona u nas działalność, która nie wymaga rejestracji, zakładając niski dochód. Musicie sobie o tym poczytać. I każdy z nas może spróbować dowolnej usługi czy dowolnej pracy, zanim zdecyduje się na otwarcie działalności. Więc próbujcie, działajcie i dajcie mi znać, czy macie czas na wszystko, czego potrzebujecie, czy jednak Wam go brakuje. Na razie.